Cukrzyca ciążowa? Co to takiego? Jest to zaburzenie tolerancji węglowodanów, które po raz pierwszy pojawiają się w ciąży lub zostają wtedy rozpoznane. Nieleczona cukrzyca ciążowa może prowadzić do wystąpienia wielu powikłań metabolicznych u noworodka, w tym między innymi nadmiernej urodzeniowej masy ciała, hipoglikemii, żółtaczki czy urazów okołoporodowych. W czasie ciąży należy dbać o odpowiednie odżywianie, ponieważ to ono w głównej mierze odgrywa kluczową rolę w leczeniu cukrzycy ciążowej. Jakie zalecenia rekomendują dietetycy podczas występowania cukrzycy ciążowej? Regularnie spożywaj posiłki. Rób trzygodzinne przerwy pomiędzy posiłkami, a ostatni z nich spożyj około dwie trzy godziny przed snem. Pamiętaj o regularnym spożywaniu śniadań. Unikaj podjadania pomiędzy posiłkami. Komponuj posiłki zgodnie z talerzem zdrowego żywienia. Pamiętaj, aby połowę talerza zajmowały owoce i warzywa. Nie zapominaj o odpowiedniej ilości białka, węglowodanów oraz zdrowych tłuszczy. Zwracaj uwagę, czy produkty spożywane na surowo są dokładnie umyte. Warto jest mieć to na uwadze, ponieważ mogą być one źródłem mikroorganizmów chorobotwórczych, niebezpiecznych dla płodu. Zapotrzebowanie na wodę w ciąży rośnie o około trzysta mililitrów dziennie. Sięgaj głównie po wodę, zrezygnuj ze słodzonych i sztucznych napojów. Czas ciąży jest to wyjątkowy okres w życiu kobiety, który wymaga szczególnej dbałości o swoje zdrowie. Zwracaj uwagę na spożywane produkty, które mogą mieć wpływ na rozwój dziecka. Pamiętaj, aby trzymać się zaleceń lekarzy i dbać o siebie. Subskrybuj nasz profil po więcej informacji.